Jesteśmy świeżo po zakończeniu kapitalnego widowiska pomiędzy Górnikiem Zamek Książ Wałbrzych a HydroTruckiem Radom, zakończonym zwycięstwem gospodarzy w końcówce siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu pięciu. W pierwszej części konferencji trener drużyny gości, pan Robert Witka oraz kapitan zespołu Daniel Wal opowiedzą o przebiegu spotkania z perspektywy drużyny gości. Panie trenerze, proszę o podsumowanie.
Dzień dobry, gratulacje dla Andrzeja Adamka, dla całej organizacji Górnik Zamek Książ Wałbrzych za wygranie tego meczu. Ja jestem zadowolony z tego, jak zagrali moi zawodnicy. Mieliśmy plan na ten mecz, który realizowaliśmy dosyć dobrze. Musieliśmy trochę w pewnych rzeczach odpuścić, w pewnych rzeczach zabrać gospodarzom. Wiadomo, że mają przewagę fizyczności nad nami, musieliśmy kombinować trochę tutaj. Byliśmy w grze przez całe spotkanie. Myślę, że początek trzeciej kwarty to był taki, taki, taki moment, gdzie zagraliśmy bardzo nerwowo, bo oddawaliśmy bardzo złe rzuty. Forsowaliśmy te akcje i z tego wyszły jakieś kontry, i, ale wróciliśmy do spotkania, mieliśmy swoje szanse. Mm, tak jak powiedziałem wcześniej, brakowało nam trochę balansu między grą na obwodzie a pod koszem. E, tam ciężko było nam cokolwiek wykreować, więc e, taki nasz styl jest też, że zawsze, że zawsze staramy się, że, że, że gramy tak, że cały ciężar e, jak gdyby gry jest przeniesiony na obwód, ale dzisiaj te, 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 tych, tego balansu naprawdę nie było i to myślę, to się trochę odbiło na całym wyniku i na grze. No, koniec końców wiadomo, że tam te osobiste, wy powiecie, że nie powinno być osobistych, a y, też tak patrzę na statystyki, to wy byście trafili wszystkie i my wszystkie też byśmy przegrali, więc tutaj nie ma co na to zwracać uwagę. Gratuluję wam, życzę wam powodzenia w playoffach, żebyście pierwsze miejsce mieli, albo pierwsze, nieważne, pierwsze chyba już, żebyście zagrali jak najlepiej i w zdrowiu, co wam tam przyniesie przyszłość, to to wam życzę wszystkiego najlepszego. Dzięki.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Danielu, jak to spotkanie wyglądało w twoich oczach i z twojej perspektywy?
Witam. Gratulacje dla Górnika. Tak jak trener powiedział, mieliśmy plan na ten mecz, przyjechaliśmy tu wygrać, i bo wiedzieliśmy, o co gramy. Była to nasza szansa, żeby jeszcze mieć szansę na play-off, więc przyjechaliśmy tu walczyć i, i walczyliśmy całe, całe czterdzieści minut walczyliśmy i, i naprawdę gratulacje dla nas. Przegraliśmy tak naprawdę no, jakimiś niuansami, tak jak trener mówił parę, parę razy. Rzut sforsowaliśmy, czasami jakaś głupia strata, no ale zdarza się i Gratulacje jeszcze raz dla Górnika i życzymy powodzenia w playoffach.
Dziękuję panowie za to obszerne podsumowanie. Jeżeli są pytania do drużyny gości, proszę o ich zadawanie poprzez imię, nazwisko, redakcja oraz treść pytania.
I PESEL jeszcze. I PESEL.
Tak, Dominik Hołda, Emocje T V, Wałbrzych dla Was. Pytanie do Daniela. dwadzieścia lat temu już występowałeś przeciwko Górnikowi, też atmosfera była gorąca, jeszcze w barwach Siarki Tarnobrzeg. Jak wspominasz tamte czasy, też pierwszoligowe?
No dokładnie, tutaj mam tu paru, wśród kibiców paru znajomych, którzy mnie zawsze serdecznie dopingują, więc wtedy było gorąco, teraz też jest gorąco na hali, więc nic się nie zmieniło w Wałbrzychu.
Trenerze, właśnie jeszcze pytanie a propos na przykład grania play-in w Polsce. Tego ciągle nie oglądamy, to już wchodzi w Eurolidze, jest w N B A. Czy taki system rozgrywek urozmaiciłby właśnie ten system tu w Polsce w pierwszej lidze?
Mam pewne przecieki, że może to zostać wprowadzone i to chyba, nie wiem czy do pierwszej ligi, ale, ale myślę, że taki pomysł będzie na pewno w Ekstraklasie. Pewnie tak, no. To, to ligi generalnie się wyrównują, na którąkolwiek nie spojrzymy, tak? Od najwyższej e, Euroligi do czy po nas widzimy, że tam jest taki ścisk, że dodatkowych emocji na pewno myślę, że ludzie byliby zadowoleni, żeby, żeby zobaczyć jeszcze kilka spotkań. Też te drużyny, które ciężko pracowały przez cały sezon i gdzieś tam po drodze jakieś kontuzje, które uniemożliwiły im znaleźć się w ósemce, to byłoby taka, powiedzmy, dodatkowa opcja. Na pewno w N B A to się sprawdziło, więc nie widzę problemu, żeby to się u nas sprawdziło, więc jestem bardzo za.
Mhm, dziękuję.
Trenerze, ja chciałem zapytać, Tomasz Piasecki, Gazeta Wiesz Co, jakie myśli się w pana głowie kotłują? Jak pan przegrywa jeden mecz przed świętami jednym punktem, w Wałbrzychu też jednym punktem, dwa właściwie najważniejsze mecze.
Że rzucam tą robotę i wyjeżdżam w Bieszczady.
Ale nie sam.
Co?
Ale nie samemu.
A
Nie, nie samemu.
Ale co, mówi pan, mówi pan na jakiś czas mam dosyć, tak?
tutaj to Daniel z plecakiem, to Daniel bardziej.
Nie, no jest, yy, widzi pan, pan poruszył taki temat. <clears throat> Akurat o dzisiejsze spotkanie nie mogę mieć pretensji. O poprzedni ten przegrany mecz jednym punktem w ostatniej sekundzie też nie mogę mieć pretensji. Yy, pretensje mogę mieć o w pierwszej rundzie dwa mecze pod rząd, które się odbyły między innymi z Górnikiem, najpierw, najpierw z Tychami, później z Górnikiem, gdzie w obydwu przypadkach mieliśmy e, na minutę do końca dwa posiadania przewagi i obydwa te spotkania przegraliśmy. To mogę mieć pretensje. A tutaj jeden rzut, który gdzieś tam zaważył, tak jak mówię, byliśmy na każdej pozycji niżsi, drobniejsi, więc musieliśmy kombinować. Chłopcy na pewno mega walczyli. Jeżeli ja widzę zaangażowanie, jeżeli ja widzę na skupienie na realizacji naszych e, założeń przedmeczowych, no nigdy im złego słowa nie powiem.
Dziękujemy.
Jeżeli nie ma więcej pytań,
To jeśli mogę.
Jest jeszcze tam.
Dobry wieczór panowie, Piotr Janczarczyk, Polski Kosz.
oczywiście są.
E, zacznę od ciebie, Daniel. E, Dominik wspomniał o, o tym, ile lat już miałeś okazję rywalizować, natomiast ja zapytam pod innym względem, czy po tych wszystkich sezonach taka atmosfera robi jeszcze na tobie wrażenie, czy to jest mimo wszystko zwykłe, standardowe spotkanie jak każde inne?
Nie, jakby to było standardowe spotkanie, to już bym pewnie nie grał, a takie atmosfery na halach...
No powiedz, że musisz espresso w tym, w, w przerwie pić, żeby jakoś... Kurde, coś...
Nie, naprawdę to dla takich meczy się gra, bo publiczność daje takiego kopa i naprawdę jest fajnie wtedy. Jak był COVID i były puste hale, to aż przykro było. Grało się ten sezon, ale, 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 ale to, to nie było to, co to, co, to, co to, to teraz.
Trener Witka za, za moment będzie miał nieco łatwiejsze zadanie, bo usłyszy to samo pytanie, ale gdybyś miał wytypować jednego faworyta do zwycięstwa całych rozgrywek pierwszoligowych, to który byłby to zespół? Nie musisz uargumentowywać, jedynie sama nazwa.
Górnik.
Trenerze, to samo pytanie, a zaraz przejdę dalej.
No ja nie będę taką, takim dyplomatą jak tutaj Daniel. Ja wam powiem tak. Państwu powiem tak. Nie widzę na ten moment, żeby... Wiem, że to nie wygląda z boku, ale ja się nie znam oczywiście, nie? Ale nie widzę, żeby ktoś pokonał Astorię na przykład w trzech meczach, gdzie będzie trzeba grać mecz po, po meczu, e, gdzie wy straciliście bardzo ważnego zawodnika, gdzie Krosno straciło bardzo ważnego zawodnika, Polaka, też gościa, który będzie robił tam, robi, robił dużą robotę. Jest jeszcze Starogard, tak? Starogard Gdański, który jest coraz lepszy, ale to jest moje taka, to jest taka moja opinia, mimo że oni zawodzą przez cały sezon, to cały czas uważam, że jak dojdzie ten mecz po meczu, to oni będą dalej faworytem. Zobaczymy, jak to się ułoży. Dużo niewiadomych, ale jeżeli miałbym postawić, nie lubię zgadywanek, to bym postawił na Astorię mimo wszystko.
I za tę, za tę opinię bardzo dziękuję, ale jeszcze dopytam, bo no mimo wszystko to już czas podsumowań w waszym przypadku.
Przepraszam panowie bardzo.
Zostało jeszcze jedno spotkanie do rozegrania do końca sezonu. Przede wszystkim też słowa uznania za ten dzisiejszy występ, bo absolutnie to nie był mecz stracony i to był bardzo dobry występ. Bardzo przyzwoity jak na zespół z obecnie dziesiątego miejsca, trenerze. Ale jak to wyglądało z pana perspektywy i jak wyglądał ten cały sezon z pana perspektywy?
Dzięki. Generalnie zaczęliśmy bardzo źle, ale jest to zrozumiałe. Mieliśmy całkowicie nowy zespół. Poza Danielem, Jakubem Zalewskim i Błażejem Sową. Właściwie wszyscy byli nowi zawodnicy i żaden z nich nie miał jakiegokolwiek ogrania pierwszoligowego, o ile dobrze się mylę. Okej, teraz jest z nami Daniel Dawdo, który, który, który jest, który jest ograny na tym poziomie rozrywkowym, ale reszta to byli debiutanci. Też część, część tych młodych zawodników, którzy mieli poprzednie sezony stracone, nie grali w ogóle, byli w ekstraklasie. Czasami schodzili do drugiej ligi sobie pograć, ale generalnie no to byli poza grą, więc oni jak gdyby byli takim czynnikiem, dzięki któremu rośliśmy w trakcie sezonu, łapali to doświadczenie, robili coraz mniej błędów i to też oni mieli duży wpływ na to, że później graliśmy coraz lepiej, coraz lepiej. Oczywiście tutaj ciężko nie pochwalić też naszych weteranów, Daniela, Kubę Zalewskiego, którzy zagrali no, dużo, dużo lepiej niż prawdopodobnie wszyscy się spodziewaliśmy. Też przyznam się, że i może trochę ja.
E, Także du- duże słowa też uznania dla nich. No i też fajnie nam wyszedł ten transfer z Darrenem Williamsem. No, to, to było duże ryzyko, bo bardzo drobny chłopak. E, Jak go zobaczyłem na żywo, to się przestraszyłem, że jest aż tak drobny, ale naprawdę dużo, dużo nam pomagał. Był prawdziwym liderem zespołu, świetnym człowiekiem i myślę, że ja mogę być zadowolony z tego, że ten zespół się trzymał razem, że mieliśmy dobrą atmosferę, że pracowaliśmy, że chcieliśmy być lepsi z każdym dniem, z każdym treningiem, więc ja jestem zadowolony i prawdopodobnie, może to zabrzmi źle, że nie jestem ambitny albo coś, ale chyba jestem pierwszy raz zadowolony, odkąd jestem trenerem, że zespół się tak rozwijał w, na przestrzeni wszystkich miesięcy, więc ja myślę, że to jest pozytywny sezon, mimo że nie awansowaliśmy do playoffów.
Trener zahaczył o tę kwestię, więc i ja o to zapytam. Darren Williams, a rok wcześniej Kaheem Ransom. Jak można by zestawić tych zawodników i czy jesienią będziemy świadkami obcokrajowca numer trzy, czy jednak jakiejś kontynuacji?
Gdzie jesienią tego obcokrajowca sobie zobaczyć? Jak, jak mi się kontrakt kończy za, za, za tydzień.
Optymistą jestem.
Nie, zupełnie inne, in, inny styl <clears throat> obydwu graczy. Kaheem był dużo mocniejszy, przede wszystkim wyższy, bardziej bazował na swojej fizyczności, był lepszy w atakowaniu obręczy. Znowu Darren jest lepszym shooterem i to jakby ich połączyć razem, to naprawdę to jest top ekstraklasy, naprawdę wiem, o czym mówię, bo pracowałem i tu, i tu. Nie będę wybierał, nie będę wybierał. Na pewno Darren to jest, ja się często śmieję, że po prostu to jest taki fajny chłopak, taki fajny dzieciak, że może go adoptuję chyba i zostanie tutaj ze mną, bo naprawdę nie dał mi nawet pół procenta jakiegoś, nie wiem, podejrzenia, żebym był na niego zły albo jakiegoś, jakiegoś czegokolwiek, czy tam do chłopaków, nigdy złej miny, także naprawdę fajny, fajny chłopaczek, super nam pomógł i na pewno to był też, to ryzyko się opłaciło, bo w wielu meczach nam naprawdę bardzo pomagał.
Wszystko ode mnie, dziękuję.
Panowie, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe.
No u nas nie.
Aha, no.
U <laughs> nas już nie.
Okej. No cóż, chciałem bardzo miłym akcentem powiedzieć nie do widzenia, ale do zobaczenia, ale panowie, jeżeli już wszystko wiecie, no to cóż. No to bawcie się w ostatniej kolejce. Wszystkiego dobrego.
Po meczu na pewno.
Konferencji to obecność gospodarzy, trenera Andrzeja Adamka oraz Piotra Niedźwieckiego. Panie trenerze, kapitalne widowisko. Jakby chciał je pan podsumować?
Yy, bo, <laughs> po pierwsze, wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny mecz. Tak? To był mecz ostatniej szansy dla drużyny z Radomia, walczącej o ósemkę. Po drugie, cały tydzień, można powiedzieć, z tymi treningami różnie było, jakieś leczenie urazów i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj przed samym meczem dowiedzieliśmy się, że nie zagra Krzysiek Jakubczyk, był po prostu zatruł się. Więc yy, tak naprawdę to się wszystko jeszcze skomplikowało trochę bardziej. No i mecz walki, bardzo emocjonujący, tak jak pan powiedział, na pewno się podobał kibicom.
My musimy ten mecz sobie spokojnie oglądać, przeanalizować i zobaczyć po prostu, co robiliśmy źle, bo dużo rzeczy dzisiaj robiliśmy źle. Yy, więcej złych rzeczy było w ataku, myślę, niż w obronie. Natomiast w obronie też tam yy, kilka błędów yy, takich było, bym powiedział, yy, kardynalnych, wynikających yy, z komunikacji albo z jej braku, o, też tak bym mógł powiedzieć. I, no nie, a natomiast cieszy mnie postawa, że yy, z powrotem zaczynamy, nie wiem, wyglądać jak drużyna, cała drużyna walczyła. Yy, troszeczkę mamy jeszcze problemy z tym, aby tą piłkę uruchomić, żeby ta piłka, nie wiem, powędrowała sobie po tym boisku i tak dalej, ale no tak jak mówię, będziemy nad tym pracować. Dziwna sprawa, jak patrzę się na statystyki, widzę, że drużyna jedna ma punkty z pomalowanego trzydzieści sześć, druga osiem i że ten mecz się zakończył, że tak powiem, jednym punktem, to to jest bardzo, bym powiedział, niespotykana sprawa. Ale no okej, tak jak koszykówka uczy nas całe życie czegoś nowego i tak było i w tym spotkaniu. Dziękuję bardzo.
Piotrze, teraz pytanko do Ciebie. No ty na swoim poziomie trzynaście trzynaście, niezmiennie jak zaprogramowany, ale chciałbym nawiązać do czwartej kwarty, gdzie Górnik miał problem z penetracją. Czy to tak samo wyglądało z pozycji parkietu, gdzie naprawdę ta obrona drużyny HydroTrucka Radom była szczelna i tym samym Wałbrzyszanie musieli podejmować rzuty naprawdę ciężkie?
Nie, myślę, że nie. No, Hydro tak napra- <clears throat> naprawdę zagrał dobry mecz też w obronie, też byli na nas przygotowani. Myślę, że, że tak jak trener powiedział, oni tu walczyli o życie, mieli szansę jeszcze, żeby, żeby zagrać w play-off, więc na pewno nie, <clears throat> nie oddali jakby tego meczu, bo tak, no wyszli, walczyli, my gdzieś tam może troszeczkę opadliśmy jakby z sił, nie wiem, jakby może przez chwilę, ale nie, no po prostu mnie na przykład cieszy z tego, że wygraliśmy zbiórkę pięćdziesiąt sześć do trzydziestu siedmiu dzisiaj i to jest jakby... Wyszliśmy, zbier- <clears throat> wygraliśmy zbiórkę w ataku, dawno nam się chyba nie zdarzyło, żeby, żebyśmy tak dobrze zbierali, więc plus jeden, cieszymy się i, i tak naprawdę mamy jeszcze mecz w Opolu i, i zaczynamy przygotowanie do, do play-off. No, to chyba przed nami najważniejsze teraz.
Z naciskiem na przygotowanie.
Panowie, proszę o zadawanie, zadawanie pytań.
Ja mam dwa pytania dotyczące meczu najpierw. E, czy w pierwszej połowie nie brakowało, e, trenerze, trochę agresji? Do piętnastej minuty naliczyłem cztery faule po naszej stronie.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
A z czego to wynikało?
Zdecydowanie. Założenie było całkiem inne. Mieliśmy właśnie wyjść bardzo agresywnie, <coughs> iskać, że tak powiem, zatrzymywać szybkie ataki, w pełni, że tak powiem, przeświadczeni o tym, że będziemy rotować dzisiaj całą drużyną i, i tak naprawdę wszyscy, bądź prawie wszyscy zagrają. No i, i w ogóle tak jakby, nie wiem, Zaczęliśmy bardzo sennie, bardzo sennie. I, i, no i pięć strat, no nie od razu na dzień dobry, w pierwszej kwarcie.
Co zrobić, żeby poprawić wolne? Bo te wolne mogą być w kluczowych meczach bardzo ważne, jeśli nie najważniejsze.
Znaczy, to jest, no, znaczy tak słabo wolnych to już dawno nie widziałem rzucających, bo naprawdę mieliśmy mecze i to takie ważne mecze, gdzie rzucaliśmy wolne bardzo dobrze. Nie wiem, co tu się dzisiaj wydarzyło, że tak powiem.
No ja wiem.
No.
Graliśmy dwie połowy inny, innymi piłkami na przykład. W drugiej połowie, w drugiej połowie graliśmy jakby starą jakby.
Ale to, dobra, no nie będę w taką akademicką dyskusję wchodził, to trzeba było tydzień, tydzień czasu możemy piłki wybrać, no.
Ale nie, ale nie, jakby pierwszy raz, pierwszy raz się zdarzyło, że graliśmy jakby pierwszą połowę jakby piłką nową, a drugą starą.
No dobra, no mieliśmy słabe piłki dzisiaj, więc w następnym meczu wybierzemy tę dobrą i będzie lepiej.
No, ale jakby myślę, że dużo nie trafiliśmy, ale to też jest jakby
To, to,
po prostu.
A co po sezonie? Mając teraz taką sytuację, jaką mamy, no, gra, grają, gra Krosno z Opolem, tak? Ta konferencja na pewno będzie wrzucona po meczu Krosna z Opolem, będziemy, będziemy wiedzieli, w którym miejscu jesteśmy. A na ten moment jesteśmy liderem. Przed sezonem, twoje założenia, na którym miejscu kończymy, kończymy ligę?
to, ja nie zakładałem takich rzeczy, ale nie, naprawdę nie zakładałem.
Ale zakładałeś na pewno.
Po pierwsze nie znałem tej ligi, po drugie nie znałem tych zawodników, drużyn i tak dalej.
No. Ale gdzie chciałeś być w tej lidze?
No tak, ale naprawdę nie zakładałem. Pamiętam, siedzieliśmy przed sezonem, tutaj rozmawialiśmy z, z panem Dominikiem i z tego wywiadu tylko mi utkwiło jedna rzecz, że no dobra, ta drużyna to i tak nie ma szans na awans i tak. To ja to tylko tak zapamiętałem, popatrzyłem, posłuchałem, mówię, kurde, to aż taką słabą zbudowaliśmy, no dobra, zobaczymy. Ale yy, generalnie, co mogę powiedzieć? No, na pewno no, cieszymy się z tego, że jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Jesteśmy, nie wiem, yy, pierwsze, drugie miejsce, tak? Yy,
No tak, ale czujesz, że wy, wyciągnąłeś maksa z tej drużyny. To wiesz, to na takiej zasadzie takiej metaforycznej, no należy wam się cysterna, nie wiem, mleka z miodem albo bimbru, nie wiem co lubicie, za to, co, co zrobiliście do tej pory.
to znaczy, tak naprawdę nie zrobiliśmy nic. No i to jest naj...
Nie, jesteście, jesteście w czubie ligi w tej chwili.
Nie, nie...
Ja mówię o obecnym momencie.
No, okej, no, yy, zaczyna się za chwilę play-off i teraz widać, że to się, tak się układa sytuacja, że zresztą tu nie ma słabych drużyn. Proszę zwrócić uwagę, że w tym roku ta cała ósemka, może nawet dziewiątka, to są bardzo wyrównane drużyny, może nawet dziesiątka, nie wiem, bardzo wyrównane. Ja pamiętam, że jak przyjeżdżałem tu czasami na mecze do Wałbrzycha na play-off, to ta pierwsza runda to była taka, no zazwyczaj ta drużyna z ósmego miejsca była taka sobie, no. Dzisiaj ósme, dziewiąte miejsce to są naprawdę dobre, solidne drużyny. I to niesamowicie wyrównany jest ten poziom. Także super, bardzo się cieszymy, podkreślam. Mam, mam nadzieję, że Krzysiek do nas dołączy jak najszybciej i, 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 i że tak powiem, wydłu-, wy, zwiększy to teraz naszą też możliwość rotacyjną, ale też zwiększy nasze możliwości ataku, ponieważ Grzesiek zawsze zapewnia odpowiedni rozciągnięcie pola gry i tak dalej. Poza tym no, on potrafi też wykreować i sobie pozycję do rzutu, i, i też kolegom, także no, na pewno to jest bardzo ważny zawodnik. Mówię, w kontekście całego tego tygodnia, jak my trenowaliśmy, w sensie tam kto był, kogo nie było, jakie mieliśmy urazy, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa, bardzo.
To może jeszcze do Piotrka. Piotrek, dla Ciebie jakimś kluczem jest zajęcie pierwszego miejsca przed playoffami? To jest klucz otwierający drogę do drugiej rundy, trzeciej ewentualnie?
No ja myślę, że, <clears throat> że nie, no tak naprawdę cofając się jakby do tyłu, no to wygraliśmy dwa razy ligę i po rundzie zasadniczej nie zrobiliśmy awansu, więc myślę, że powinniśmy się skupiać mecz po meczu, jak to, jak to mamy w zwyczaju i po prostu zobaczyć, co będzie na koniec sezonu, a nie wybiegać aż tak daleko w przyszłość. Mam jeszcze, miejmy nadzieję, że do finału półtorej miesiąca i, i naprawdę
A ja mówię o pierwszym miejscu po sezonie zasadniczym. Czy to dla Ciebie jest klucz do dalszej rywalizacji w tym kontekście?
nie, nie.
Nie.
To znaczy, no ja tutaj bym też jeszcze, nie, nie, żeby się nie skupiać tak ciągle na tym w jakimś finale i tak dalej. Tego, tego nie ma na nas, tego dla nas w tej chwili nie ma.
Mecz po meczu.
Zobaczymy, w którym będziemy miejscu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Musimy się przygotować jak najlepiej taktycznie do, do, do tych spotkań i tyle. No.
Trenerze, chciałem zapytać tą ostatnią akcję. Prowadzimy trzema punktami. Trener krzyczał do zawodników, żeby był faul przed rzutem. Williams był faulowany przy rzucie.
Nie był faulowany, ale dobrze, no.
Jak trener jest wkurzony? No, ale kieruję się decyzją sędziów, tak? I jak trener jest wkurzony bardzo, że ten faul był jednak przy rzucie.
A, no to...
Decyzją sędziów przy rzucie oczywiście.
No więc, to znaczy, no, tego nam brakuje troszeczkę.
Bo ten faul był no za późno.
Brakuje nam niestety mądrości takiej boiskowej, zawodniczej, bym powiedział, bo no to jest oczywista sytuacja. No oni nawet nie powinni czekać na jakikolwiek sygnał, że tak powiem, z takiego momentu, tylko to jest wprowadzamy zawodnika, bum, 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 ucieka parę sekund, faul, faul, po prostu. Zawsze tak robiliśmy, znaczy zawsze tak stara, staraliśmy się robić, bo to nie jest pierwszy raz. W ten sposób przegraliśmy mecz sparingowy przed sezonem ze Śląskiem Wrocław, yy, ostatnim rzutem i w ten sposób jeszcze gdzieś na wyjeździe byśmy przegrali mecz, bo yy, też nie wykonaliśmy, nie zrobiliśmy tego. To jest zadziwiające, jak my nie chcemy faulować. To jest po prostu każdy, nie wiem, chce grać obronę, obronę. Faul to jest część obrony i, i, i z tego musimy korzystać, bo to inaczej nie będzie.
Czyli zdaniem trenera nie było tam faulu, bo trener był najlepiej ustawiony w sumie przy tej sytuacji, bardzo blisko Williamsa.
Moje zdania, że tak powiem, mogą się rozbiegać ze zdaniami innych, natomiast moim zdaniem absolutnie
Absolutnie nam nie było faulu. Jakieś szczególne wyróżnienia, choć nieoczywiste? Na przykład e, są tacy zawodnicy, którzy są dość często wymieniani przez kibiców właśnie w samych superlatywach, a są tacy, którzy, o których się niekoniecznie mówi, a, a warto.
Pan co, yy, staraliśmy się od samego początku sezonu budować yy, tutaj jakby taką kulturę drużyny, żeby, żeby ta drużyna grała, żeby zawsze znalazła, starała się przynajmniej znaleźć otwartego zawodnika. I ja bym się tutaj skupił na takiej, pochwalić drużynę. Ja, ja rzadko, czasami tutaj sobie pozwalałem na to, żeby gdzieś kogoś pochwalić, tak, ale to głównie za jakieś zadania defensywne, albo bo, bo ci zawodnicy, którzy często gęsto robią czarną robotę na boisku, oni są mniej widoczni. I uważam, że trzeba byłoby ich czasami pochwalić. Natomiast no, dzisiaj wszyscy walczyli. Naprawdę wszyscy dzisiaj dali z siebie, uważam, bardzo dużo. Decyzje nasze nie były zawsze właściwe, ale no, będziemy to oglądać, będziemy to analizować, pokazywać i, i szukać dalej rozwiązań.
Rozumiem. I Piotrek, jeszcze pytanie do Ciebie, chyba bardziej oczywiste. Nie będę już wkładał Górnika Wałbrzych do finału tych rozgrywek, natomiast e, no z kimś ten Górnik się musi zmierzyć. Jeśli tak, to z kim? E, I nie pytam o Cię o przewidywania i kto jest według Ciebie najmocniejszą ekipą obecnie w lidze?
Kto jest najmocniejszą? Na papierze, na papie, na papierze, na, na papierze jest, na papierze jest to Astoria i jakby e, niech tak zostanie, oni niech sobie grają, a my wróćmy do tego, że będziemy grali sobie mecz po meczu i będziemy po prostu walczyć tak jak dzisiaj jak drużyna i, i będziemy zwyciężać tak jak drużyna razem.
Bo usłyszeliśmy, kwadrans temu usłyszeliśmy bardzo...
Ja muszę powiedzieć jedną rzecz, bo mamy odrobinę satysfakcji z tego, że przed sezonem, już po sparingu, tym właśnie, o którym tu powiedziałem we Wrocławiu, wytypowałem i powiedziałem, to i nie wiadomo, bo w zależności od kto gra i tak dalej, i tak dalej. Ale powiedziałem, że to już jest bardzo mocna drużyna. Pamiętam, że tam wielu zawodników, wielu, kilku zawodników to myślę, że niektórzy inaczej, już grali w Ekstraklasie i mają do papiery na to, żeby tam grać, nawet w tym sezonie. Jest jedna rzecz. I ja powiedziałem, że ta drużyna będzie bardzo mocna. Wytypowałem ich do czwórki. Astoria, wiadomo, yy, najszerszy chyba roster taki zbudowany i tak dalej. I ja wymieniłem w tej drużynie jako najlepszą, wtedy, jako najlepiej zbilansowaną drużynę, drużynę S K S-u yy, Starogard. I generalnie, nawet niedawno dostałem es em es a w temacie tego S K S-u. Pozdrawiam kolegę Adriana, który do mnie w ten sposób na, w ten napisał i przyznał mi rację po iluś tam miesiącach, że to jest, że miałem rację, o tak mi tylko powiedział. Natomiast ja uważam, że drużyna S K S-u jest bardzo dobrze zbudowana, w sensie na każdej pozycji zbilansowana, tam nie ma tych graczy ani za dużo, ani za mało, są rozgrywający, są rzucający. I to i, i, i oni w zasadzie i te, te dwie drużyny, z którymi, o których teraz mówimy, czy nawet trzy, bo mówię tutaj jeszcze o Śląsku, to są też drużyny, które praktycznie za młodzieżowców mają wszystkich, wszyscy reprezentantów Polski jakiś tam, prawda? Także To są ważne rzeczy i uważam, że nieprzypadkowo grają te drużyny tak, jak grają. No nie może, możemy powiedzieć, że tam drużyna Kociewskich Diabłów miała jakąś zadyszkę i zawahanie, ale widzę, że w, te, w tym momencie wracają już tak jakby na swoje właściwe tory i, i zaczynają grać tak, jak w zasadzie powinni od początku.
Na ten moment ode mnie wszystko. Dzięki.
Bardzo mądrze, panowie. W korporacyjnym języku mówi się na to delegating responsibilities, czyli wydelegowujemy od siebie odpowiedzialność, żeby zyskać psycha, przewagę psychologiczną. To jest akurat bardzo, bardzo dobre i
Ja deleguję właśnie na Piotrka zawsze.
on ma szerokie barki, także ma tam na co.
Dużo może unieść.
Tak, dokładnie. Panowie, dziękujemy za naprawdę kawał bardzo dobrych emocji. Inwazja na Opole,
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
kibicowska, na pewno wiemy, że będzie bardzo, bardzo liczna, także mamy nadzieję, że również mecz w Opolu przyniesie uśmiech na twarzy wałbrzyskiego kibica.
Która jest godzina? Bo jeszcze nie byłem, głosować muszę i zagłosować także.
Dziękuję.